Po wybudowaniu ścian zewnętrznych przyszedł czas na strop. Inwestorzy stanęli przed wyborem, czy zdecydować się na strop tradycyjny, na przykład strop typu Teriva, czy wybrać strop systemowy Ytong.
Dzisiaj układamy strop. Yy, układamy, zaczęliśmy o dziewiątej rano. Yy, jest godzina pierwsza, myślę, że jeszcze godzinkę strop będzie ułożony.
Państwo gorczowscy zdecydowali się na płyty stropowe Ytong. Taki strop ma wiele zalet. Najczęściej wymienia się szybkość montażu, możliwość obciążenia natychmiast po ułożeniu, jakość i dokładność wykonania, a także jego parametry cieplne.
Na pewno strop poleciłbym, tak? Bo strop jest, jest super wykonany, jest czyściutki z spodu, nie, no, no super sprawa, jest czysto, przede wszystkim jest czysto na budowie, tak? Jest drożej, ale przelicząc wszystko, to jest cenowo niedużo więcej jak przy zwykłym stropie lanym czy Terivy. Bo stemple, praca, to jest czas, ja nie, nie widzę, żeby był tańszy, tak? Uważam, że strop systemowy jest jedynym rozwiązaniem. Przede wszystkim jest strop ciepły, jest równy. Bardzo mi się podoba ten strop od wewnątrz, bo mam wizję, jak go wykończyć, delikatnie poszpachlować, wyczyścić, nawet, nawet bym go zostawił na dzisiejszy dzień tak, jak jest, nie?
Na filmie widzimy, jak prosty jest montaż stropu Ytong. Dźwig podaje ponumerowane płyty zgodnie z planem montażowym. Płytę układa się na ścianie, na którą nałożono zaprawę cienkowarstwową Ytong. Specjalnym narzędziem dociąga się płytę do płyt wcześniej ułożonych. Po ułożeniu całego stropu zbroimy połączenia płyt.
Pomiędzy płyty wkładamy pręt, zalewamy betonem i gotowe.
Takie zbrojenie zapewnia większą sztywność stropu. Widzimy, jak pan Adam Łazowski pomaga sobie prostym narzędziem, które ułatwia lekkie uniesienie pręta. Ma wtedy pewność, że beton znajduje się również pod prętem, który nie będzie korodował w kontakcie z betonem komórkowym.
Zapytajmy jeszcze, czy od wykonania fundamentów wydarzyło się coś niespodziewanego.
Nie, nie, nie. Mam dobrego wykonawcę, więc nie mogło się nic takiego stać. I jest w porządku, tak? Ściany są tak, jak, jak powinny być. Nie ma, nie ma jakichś tam niedociągnięć. Tyle, co się stało, to pogoda niestety jest kapryśna, więc są dni, że, że trzeba odczekać jeden dzień.
W następnym odcinku pokażemy, jak rozpoczynało się murowanie ścian poddasza, a także pracę przy ścianach we wnętrzu.